Dzień dobry, Tarnowskie Góry. Nazywam się Wacław Jan Kroczek, dla przyjaciół i znajomych po prostu Janek. Jestem stąd. Całe swoje życie zawodowe i aktywistyczne związałem z Tarnowskimi Górami. Ukończyłem szkołę podstawową numer dziewięć imienia Mikołaja Kopernika, a następnie drugie liceum ogólnokształcące Stanisława Staszica. O tam, parę metrów dalej. W dwa tysiące piętnastym roku ukończyłem Śląski Uniwersytet Medyczny. Pracuję jako stomatolog. Działam również w Radzie Dzielnicy Śródmieście Centrum. Codzienna praca z pacjentami daje ogromną satysfakcję i spełnienie. Oprócz tego moją pasją naukową są badania nad zdrową starością i długowiecznością. Od wielu lat jestem członkiem Instytutu Naukowego Gerontology Research Group jako korespondent na Polskę oraz kraje nordyckie. Wraz z zespołem naukowym udowodniliśmy zaistnienie w Polsce populacji tak zwanych superstulatków, czyli najstarszych Polaków powyżej stu dziesiątego roku życia. Tarnowskie Góry to nie bez przesady perła Górnego Śląska. Srebrne miasto ma ogromny potencjał, ale także kilka problemów. Drogie ceny wody, utrzymania gospodarstw domowych, brak mieszkań dla młodych to tylko niektóre z nierozwiązanych problemów. Utworzymy Młodzieżową Radę Miejską. Obniżymy ceny utrzymania gospodarstw domowych, ceny wody, wywozu śmieci i ogrzewania. Utworzymy program budowy tanich mieszkań na wynajem dla młodych, na godny start. Zadbamy o potrzeby seniorów, o potrzeby bytowe oraz społeczne. Zadbamy o tereny zielone. Zrewitalizujemy Park Piny, Park na Pniowcu, Park Miejski oraz Dolomity. Wreszcie, dzięki stomatologicznej karcie Tarnogórzanina doprowadzimy do tego, że każdy mieszkaniec miasta będzie mógł w ramach N F Z mieć wypełnienia światłoutwardzalne oraz protezy dostosowane do potrzeb, bo nie może być tak, że dopłacamy się do składki zdrowotnej niemałą kwotą, po czym przychodząc do dentysty musimy płacić kilkaset złotych za podstawowe świadczenia zdrowotne. Ten program, który pomoże uratować od zapaści publiczną stomatologię, rozszerzymy na inne miasta. Chciałbym, to jest moje marzenie, aby Tarnowskie Góry stały się forpocztą zmian w tym temacie. Z wami to może się udać. Jak zapewne przeczytaliście, spadło na mnie potworne pomówienie. Ale nie dałem się złamać. Wstałem silniejszy. A moja wola pracy dla Tarnowskich Gór nigdy nie była tak nieugięta. Niestety ludzie, którzy stali za tym pomówieniem dziś, sposobią się do przejęcia władzy w moim mieście. Nie zgadzam się na to, ponieważ uważam, że burmistrz Tarnowskich Gór musi być niezależny od wszelkich partyjnych układów.
Jestem bezpartyjny. Nie stoją za mną żadne lobby, żadne układy ani grupy interesu. Będę takim silnym i niezależnym burmistrzem. Za mną stoi jedynie grono zaufanych przyjaciół, z którymi współpracuję od lat. Jestem dumny, że na listach trzeciej drogi do Rady Miasta jest przewaga kobiet, ale panowie wciąż trzymają się przyzwoicie, bo czterdzieści pięć procent. Jesteśmy młodzi, mamy głowy pełne pomysłów i ręce chętne do pracy. Prosimy o wasz kredyt zaufania. Czy się uda? Wszystko zależy od was. Już siódmego kwietnia postawcie na zmianę pokoleniową, postawcie na bezpieczne T G. Do zobaczenia.